No. To ten tego, nie? Coś tam mówiłeś o jakichś dziwnych rzeczach. No. To mam jeszcze taki budynek. Z trzema pomieszczeniami w kwadracie. A właściwie to z czterema, pięcioma, sześcioma, siedmioma, ośmioma, dziewięcioma. No, to jest wszystko po staremu. No i to w sumie tyle, 9 pomieszczeń. To essa czy coś, nie?